O. I tam w środku nic nie ma. Tylko błagam, nie gadajcie, że ja tu utknę. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry ARK Survival Evolved. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku skończyliśmy tu w jaskini. Ale z tej jaskini to ja się już wynoszę, słuchajcie. Poszukamy sobie dzisiaj jakiegoś miejsca na bazę. Jakiegoś lepszego miejsca na bazę. Przecież tu nie było źle, fajnie, dużo materiałów było. Dobra, i wiecie co? Ja bym szczerze mówiąc poleciał bardziej w tamtą stronę i pokręciłbym się wokół tamtego terminala, który tam jest. Może znajdziemy ciekawe miejsce na bazę. Fajnie by było wybudować się w miarę blisko terminala właśnie. O, Giga no to sobie tam wpiernicza brontozaura. O, tu są te mrozy, zobaczcie, zaczęły się, o których też mi pisaliście. Mam nadzieję, że nie zamarznę. Dobra, słuchajcie, zbliżamy się do terminala. Musiałem tak naokoło polecieć, bo tutaj są te góry zimowe. I strasznie zimno, a tu w ogóle dookoła tego terminala są góry, więc ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby się tutaj budować. No chociaż na pewno miałbym tutaj dużo materiałów. Tak mi się wydaje. Tutaj jest terminal, słuchajcie. W ogóle trzymam Doedicurusa w szponach. Sobie go oswoimy od razu, żeby nam zbierał kamień. Fajny terminal w ogóle, nie? Ładnie wygląda. Ale słuchajcie, tutaj jest taki ciekawy wodospad. Może byśmy się tutaj wybudowali. Blisko terminala, zobaczcie, mamy metal. Bliziutko. No hałasuje trochę ten wodospad. Albo tu na dole może. Tu jest trochę ciszej. Tu byśmy mieli wodospad. Może się tu wybuduje na dole, o. Moim zdaniem bardzo fajne miejsce na bazę. Dobra, Doedikurus niech sobie na razie łazi. Za chwilę pomyślimy, żeby go oswoić. O. Co to było? Kompi? Naprawdę? Kompi był na tyle odważny, żeby mnie zaatakować przy wiwernie? No nie jest zbyt bezpieczna ta okolica, ale wiecie co, ja się nie obawiam w sumie. Nie mam chyba czego. Muszę sobie z terminala zaraz sobie wyciągnę z Z2 Rexy i będzie git. No już uciekają. Zaraz wyczyszczę tą okolicę, kurde, czekajcie.
Dobra. Moje reksy załatwią resztę. Tu proszę zaatakować. Czy one się teraz staną agresywne? Na wszelki wypadek gwizdniemy, żeby były <laughs> neutralne. Dobra. W takim razie chyba możemy przejść do budowy. Mamy tu jakieś ogromne głazy. Ciekawe, czy Doedicurus mógłby to zbijać. Ej, właśnie mój Doedicurus, którego sobie przyprowadziłem. O, żyje. Zwinął się w kulkę. <laughs> No i bardzo dobrze, no i bardzo dobrze. Niech sobie odpoczywa. Dobra, w takim razie ja bym sobie gdzieś tutaj wybudował bazę. Będziemy mieli blisko wodę. Piękny wodospad. Las. Sporo drzew. Sporo kamieni. Gdzieś tutaj prawdopodobnie postawimy Doedicurusa i będzie sobie zbijał tutaj kamyczki. Co to jest? Nic. Ciekawe, ciekawe. Ciekawe miejsce. Podoba mi się tutaj. Chyba. No nie wiem. Co to kurde było? Dzięki. No ty kurde. Jak go dziabnął w nogę! No co za chamy, no? Nie dadzą mi spokoju. Jak to się zbija, kurde? Mam nadzieję, że mi to nie będzie odrastać tutaj. No i dobra, od czegoś takiego myślę, że możemy zacząć. To będzie nasze centrum dowodzenia. Tutaj będziemy mieli wszystko, nie? A to jak baza się tutaj rozrośnie, to już nie wiem. To się okaże, nie? To się okaże. Zobaczymy, ciekawe, czy dałoby się windę tam na górę zrobić. Fajnie by było, jakby się dało windę zrobić, to bym sobie jakimś ankylozaurem tam mógł wyjeżdżać czy coś. Nie wiem, wiecie, żeby metal zbierać na górze. Spoko by było. Ja myślę, że tu sobie zrobimy wejście. O, Doedicurus już wstał, ale na razie go nie możemy do niego strzelać, bo on się zaraz nam schowa w kulkę, znowu się zmieni. Więc na razie go nie oswoimy.
Kurde. Taka jakaś średnia ta baza mi wyszła, kurde, coś. Ale wiecie co? Dobra, niech będzie. Ej ty kurde, nie strasz mnie. O. Pięknie. Tak będzie nasza baza wyglądać. Nie jestem pewny, czy zrobiłem sobie drzwi. Nie zrobiłem sobie, oczywiście, że sobie nie zrobiłem. Ale nie potrzebujemy drzwi, po co nam drzwi? No dobra, pięknie. No to dopiero początek, nie? Ja bym tutaj sobie coś pobudował może. Dawno w sumie nie budowałem. W sumie na Genesis tylko coś tam budowaliśmy i na The Island, a tak to w sumie na innych mapach to tak mało w sumie. Więc może na tej mapeczce też byśmy sobie pobudowali. Fajne miejsce, tutaj z wodospadem mamy, więc dość ciekawie to wygląda. Jestem ciekawy, czy na tym drzewie dałoby się budować i czy dałoby się tam wchodzić przez to drzewo, bo widziałem, że tam dziura jest w środku. W sumie sprawdźmy to. Ale kurde, tutaj nie ma dziury, zobaczcie. Jakby tu była dziura po tej stronie, to by się dało wejść tu do środka, ale czekajcie, patrzcie, tu jest dziura. Ciekawe, kurde, co tam jest. A kurde, co to jest? Ja pierdzielę. Głupie mrówki. O. I tam w środku nic nie ma. Tylko błagam, nie gadajcie, że ja tu utknę. No nie, no oczywiście. <laughs> No oczywiście, że ja tu utknę. O nie, mrówki. Ej, utknąłem tu. Nawet mrówki się mnie boją. No to nieźle zrobiłem, kurde. O, jak szybko wybiegam. Ej, może się uda stąd wybiec, kurde. O, o, o. Nie, no kurde. Ej, to jest w sumie moja szansa. Przeskoczyć tam. O nie. Kurde, i to się może udać, nie? Ajajaj. Ej, kurde. Przecież ja mam argentę.
Załóż siodło, by jeździć. Serio? Gdzie ja mam siodło? Fatalnie. Gryf? Gryf może być za duży, kurde. Ej, nie jest za duży. No, bez paniki. Wszystko pod kontrolą. Trollowałem was. Trollowałem was. Co? Nie działa bola na niego? Pierdziele. Jak to się stało? Ja pierdzielę i on ucieka. Nie no, nie ma sensu do niego strzelać teraz. Ach, <laughs> kurde, to nieźle, żebym sobie do kursa oswoił. Dobra, w każdym razie możemy zacząć urządzać nasz domek. Co to było? Czy tylko ja to słyszałem? Dobra. Kurde, i fabrykator nam się zmieści tutaj pod tą ścianę jedynie. W sensie całą ścianę zajmie. Ej, możesz to kurde... Ej, co ty? Gdzie ty to stawiasz? Coś kurde poszło nie tak. Pyk. No, tu mamy pokrętełka, dobrze to postawiłem. Elegancko. Bez zasilania, trochę odstaje od ściany, ale dobrze, może być. To wiecie co, może bym tutaj sobie generator postawił. Tylko ja bym go obrócił chętnie. O, w ten sposób go postawimy. Pięknie. Kurde, nieźle się tu urządzimy od razu na starcie. Ciekawe, czy ten piec bym tu zmieścił. No jasne, czemu nie, kurde, ale nie chcę tego pieca tutaj. Piec sobie postawimy potem. Schowam go na razie tu, o. Siup. Potrzebujemy workbencha, bo tego nie zrobiłem. O kurde, niedźwiedź. On jest obity, biedny. O kurde, on jest agresywny. Ej, szczerze? Myślałem, że niedźwiedzie nie są agresywne. Czemu tak myślałem?
Dobra, w każdym razie mamy paliwko, metal się nam tutaj przetapia, żebyśmy sobie już mogli zrobić. Żebyśmy sobie mogli zrobić... A ja mam paliwo, kurde, przecież ja wziąłem paliwo, no widzicie, kurde. No tak to właśnie jest, no tak to właśnie jest. No to w takim razie mamy... Co tam się, kurde, dzieje z tym gryfem? Możesz przestać? A wiwerna co robi? No dobra, witam w moich <laughs> skromnych progach. Tego piecyka później nie będzie, jak już będziemy mieli miejsce na duży piec. Mamy zasilanie, mamy prąd, mamy wszystko. Tutaj sobie postawiłem to, tutaj to. Jakieś skrzyneczki też będziemy na pewno mieli. Aczkolwiek na razie materiały mogę chować tutaj. Mamy tutaj 300 miejsc. I tutaj, bo tutaj też mamy 300 miejsc. Więc póki co na razie miejsca mi nie braknie. Zastanawiam się, od czego powinniśmy zacząć tutaj właśnie na Ragnaroku. Mamy bazę. To był nasz plan, żeby zrobić bazę. Aczkolwiek no nie jestem tutaj jeszcze bezpieczny. Na pewno jakiś tutaj mur bym sobie chciał zbudować. Jakiś... No jakoś to ciekawie bym chciał zrobić. No jakoś ciekawie bym chciał to zrobić. Zobaczcie, że tutaj na dole też metal jest. Więc fajnie by było jakiś mostek zrobić, żeby ankylozaurem chodzić albo coś. A może bym tam postawiłbym tam ankylozaura czy coś. Albo może znajdę jakieś inne miejsce, gdzie będą więcej skałek blisko siebie. Bym postawił takiego ankylozaura, żeby sobie automatycznie to tam, wiecie, od czasu do czasu zbił. Oho. Kurde, chyba coś znowu leci na mnie. No, pewnie, że tak. Kurde, ta wiwerna, ja pierdzielę. Co ty robisz, chłopie? No, mądry to on nie jest. No, mądry to on, kurde, nie jest. Dobra, słuchajcie, przepalę sobie troszeczkę mięska, bo skończyło mi się jedzonko. No i polecimy sobie gdzieś. Nadal, kurde, nie włączyłem sobie tej opcji z levelowaniem prędkości ruchu. Muszę to zrobić, zobaczcie, mam 28 leveli tutaj. Wszystkie mógłbym wpakować w prędkość ruchu. Ciekawe, jak szybki byłby gryf wtedy. Dobra, 15 mięsa na razie wystarczy, słuchajcie. Długo nie musimy latać. Zobaczmy, co my tu mamy w okolicy. Na pewno metalu, kamienia, drewna nam nie braknie. Fajnie by było, jakbyśmy zlokalizowali sobie gdzieś kryształ jeszcze. No i przede wszystkim zobaczmy, czy coś ciekawego mamy tutaj w okolicy. No jak na razie to kupa kamieni tylko. Ale też fajna taka płaska polanka tu jest. Duża baza by się zmieściła.
Ale ja nie potrzebuję dużej bazy przecież. O, GPS, biorę. Czy coś tu ciekawego jest? Tu już może być zimno. Są te zimowe góry. No, tu jest też fajna miejscówka, zobaczcie. No, tylko że tu już na pewno będzie zimno. I tu jest jakaś jaskinia. O kurde, ale ja nie mam za bardzo dinozaurów, żeby tam wejść. O, wiwerna sama wlatuje. Ej, czemu ona nie chce wylądować? O, dobra. W sumie, czy tam z drugiej strony da się wyjść? Da się, ej. Kurde, fajna ta jaskinia. Tu widzę na Ragnaroku sporo takich rzeczy jest. Do budowania bazy właśnie. Zobaczcie, jaki kurde, jakie podejście eleganckie tutaj do bazy. Rampa taka elegancka. Tu by trzeba było tylko coś dobudować. Ale dobra, no my się tam nie będziemy budować w jaskini, nie? Niektórzy z was mówili, że respią się tutaj wiwerny lodowe, ale bardzo rzadko. A niektórzy mówili, że się nie respią. To jak to w końcu jest? Możecie dać znać. Jak coś, to gdzie szukać takich wiwern powinienem? Ciekawe, kurde, czy to się w ogóle da oswoić coś takiego. No, muszę wam przyznać, że warunki, kurde, to mamy idealne do szukania jaj. Ja już mam gammę zwiększoną. O, zobaczcie, tak wyglądało to na normalnej gammie. Oj, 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 także nieciekawie, kurde, nie wiem skąd ta mgła, jakaś chmura dziwna tutaj jest. Lawa, kurde, świeci, czekajcie, jeszcze coś. Okej, już tak nie będzie razić. No jeszcze padać zaczęło, bardzo ciekawie, bardzo ciekawie. Czy te wiwerny nas będą atakować? To jest, kurde, dobre pytanie. Strasznie się, kurde, cykam. Nie wiem dlaczego. Tyle razy już to robiłem. O nie, zimno mi jest. No to kurde bardzo niedobrze, chyba się wycieczka szybko skończy dla nas. Ja pierdzielę, ale się przestraszyłem. Dobra, ale muszę odpocząć, bo jak będę musiał uciekać przed wiwerną, to ja muszę mieć staminę. No pogoda idealna na zbieranie jaj. Dobra, ale w taką pogodę takie jaja, słuchajcie, powinno być widać z daleka, bo one świecą. Więc ja się pytam się, gdzie są kurde te jaja? Kurde? To tyle, kurde. I ta jaskinia tutaj z tymi wiwernami to taka dość niewielka jest i...
I mamy kurde problem, bo nie ma żadnych jaj. Wygląda na to, że one potrzebują troszeczkę więcej czasu. Bardzo ciekawe, kurde, to jest. No dobra, w takim razie odpuszczam. No kurde, powiem wam szczerze, że w nocy też to klimacik niezły jest. Fajnie to miejsce wygląda, fajnie. I wiecie co? Oswoimy sobie Doedicursusa. Przygotujemy się takie do rozbudowy. Niech już zbiera materiały. Fajnie by było, jakby jeszcze bobra oswoić. Albo jakiegoś Therizino chociaż. Chociaż Therizino, kurde, znacznie trudniej oswoić niż jakiegoś bobra. Tutaj jest ten Doedicurus. Czemu ja, kurde, myślałem, że bola na niego działa? A może ja źle trafiłem i tak naprawdę bola działa na niego? Kurde, bladego pojęcia nie mam. Wykraftuję jeszcze ze 3 bole. No ale szczerze mówiąc nie wiem, czy to zadziała. No nie. Kurde, strasznie mało torporów wchodzi. Ej, dobra, w miarę blisko bazy się go udało powalić. Więc bardzo, bardzo, kurde, dobrze. Potrzebujemy mejoberki. Czy ja mam mejoberki? Oczywiście, że mam. Pięknie. No i dobra, i będziemy mieli Doedicurusa, który będzie sobie tutaj kamyczki zbierał gdzieś. Prawdopodobnie tam, albo może tutaj. Nie ma to jakiegoś znaczenia większego. No dobra, Doedicurus tutaj w krzaczkach się oswaja pomalutku. Mam nadzieję, że go nic nie zeżre. No ale słuchajcie. No bazy wybudowaliśmy kawałek. Urządziliśmy się pięknie. Mamy praktycznie wszystko, co potrzebujemy. Jeszcze tylko piec muszę postawić, no ale to nie mamy na razie miejsca na to. Chociaż teoretycznie, no kurde, mógłbym go tutaj postawić. Chyba. Zamiast tego pieca, nie? Dostęp do materiałów mamy całkiem przyzwoity. Ja bym chciał tutaj windę wybudować, więc może się zajmiemy tym w którymś odcinku. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć, jak buduję jakieś rzeczy. I ewentualnie możecie dać znać, co mógłbym wybudować, jak mógłbym wybudować tą bazę tutaj w tym miejscu. Widzicie już, jak to mniej więcej wygląda, więc może macie też jakąś wizję. Na pewno chciałbym jakiś mur dookoła wybudować. No i tą windę. Ale to winda to potem. Ale na pewno jakiś mur bym chciał wybudować. Tu bym chciał może jakoś tą rzeczkę wykorzystać. Nie wiem, jak tu głęboko jest, ale chyba żadnego wodnego dinozaura tutaj nie schowam. Chyba że tam.
Czy tam jest przejście pod tym wodospadem? Nie, no nie ma przejścia. Ale jest metal. Także całkiem ciekawie. Tu w sumie jest trochę miejsca, jakiegoś wodnego dinozaura dałoby się tutaj zmieścić. Więc w sumie spoko. Więc fajnie by było, jakbyśmy gdzieś tam stamtąd pociągnęli mur i przeszli przez rzekę aż do tej skały tutaj, takiej dookoła byśmy zrobili sobie. Spoko by to mogło wyglądać. No ale nie wiem, dajcie znać, co myślicie. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!